Masz jedenaście! Gleba! Gleba! Nie ruszaj się! Masz prawo do milczenia! Wynoś go!
Tu jest stolik dla oskarżonego.
Dobra, mów!
Jak się nazywa?
Czego?
Dlaczego zjadłeś kiełbasę?
Czego kiełbasę zjadłeś?
Czego zjadłeś kiełbasę?
Czego?
Odpierdol się!
Jak się nazywasz? Jak masz na imię?
Ja kurwa Zenon.
Jaki Zenon?
Jaki Zenon?
Pała! Jaka pała?
To ty nie jesteś Krystian Galek?
Nie, kurwa.
Ja tutaj jestem. Ale to prze...
Grozi ci dwadzieścia lat ciężkich robót w M S B.
to... To przepraszam... Nie! To, to nie jest Galek. To nie Galek.
Jak to nie?
To nie ja jestem Galek.
To Zenon. Ja kiełbasę mam tu.
Kurwa, to sorry, to nie o ciebie chodzi, o gościu.
Przepraszamy, sorry, ej.
Imię moje Zenon.
Na razie. Dobra, na razie. Na razie.
'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you. 'Cause that's where the ranger's gonna be.